Hej kochani, hej, mamy dzisiaj 19, a więc 19 okienko z chęcią tutaj otworzymy. Mamy tutaj, a co mamy pod 19? O, jakie ładne, a to są te z bombką i kokardką. Zawieszkę już mamy, więc pokażemy za chwilę kolczyki. A więc mamy 19. No i zdrapeczka także 19. Liczę tutaj na gwiazdkę. Na Mikołaja już <laughs> nawet chyba nie. Ale byleby gwiazdka pojawiła się. Kominek. Dzwonek. Kożuch. Sople. Trąbka. No, gwiazdeczka. Oczekujemy Ciebie tutaj. Aniołek. Bęben. Bałwanek. Choineczka. Ostatnie 4 bombki. A gwiazdki nie widać. Świeca. O, skrzat i kula. No niestety nie ma gwiazdy. Szkoda. Patrzymy te nasze bonusy. 30 zł, 30 zł po raz drugi, 10 zł po raz pierwszy, 50 zł po raz pierwszy, 50 zł po raz drugi i 10 zł po raz drugi. No a tutaj co? A tutaj jak zwykle nic, lampki. <laughs> Szkoda. No to linia znowu zielone z numerem 37. No to zaczynamy drapanie. Co my mamy? Kości. Zaczynamy od kości. Tutaj dzwon. Nie widzę. A jest jednak. A już bym pomyślała, że nie ma. Winogrono.
Tutaj są na dole. Winogronka. Cytryna. Jest. Tak. Tęcza. Pik. Tutaj się pojawił. I tu. Kolejny symbol. Truskawka. Tutaj są. Dobrze. Biedron. Nie widać żadnego. O, gwiazda teraz się pojawiła. Mamy. Słońce. Nie ma żadnego. Serce. Też nie ma żadnego. Złoto. Tak. Patrzymy dalej. Sakwa. Pomarańcza. Jest. Idziemy dalej. To chyba nic nie zaznaczymy. Krabik mamy tutaj. I tyle. Jabłko.
Nie ma. Diament. Jest. I tutaj. I tutaj. Dobrze. Arbuz mamy. I mamy tutaj. I tyle. Banan. Jest tylko tutaj. Podkowa. Już mamy tutaj. I wiecie co? Chyba nie będzie nic. Księżyc. Nawet go nie widać, więc niestety pustak. A jednak 19 nic. Szkoda, ale może 20, więc zapraszam już na jutro. Pa, kochani.